Cześć! Jeśli prowadzisz firmę, to zapewne masz do czynienia ze środkami trwałymi, nawet jeśli o tym jeszcze nie wiesz. I choćby dlatego warto się dowiedzieć, czym one są. No to naprawdę nic trudnego, już wszystko tłumaczę. Środki trwałe to takie składniki majątku firmy, które są przeznaczone do użytkowania ponad rok. Zazwyczaj chodzi o samochody, maszyny i budynki, ale niekiedy także o komputery czy meble. Wpisuje się je do specjalnej ewidencji. Jeśli taki środek trwały jest warty ponad trzy i pół tysiąca złotych, trzeba go dodatkowo amortyzować. Oznacza to, że do kosztów firmowych trafia niejako na raty, no, czyli nie w całości, ale w postaci tak zwanych odpisów amortyzacyjnych, które stanowią określone części wartości początkowej tego środka trwałego. No, tutaj warto dodać, że niekiedy jest też możliwa jednorazowa amortyzacja, chociaż nie dotyczy ona samochodów osobowych. No więc jak się łatwo domyślić, prowadzenie ewidencji i właściwe rozliczanie amortyzacji to podstawowe obowiązki dotyczące środków trwałych. Na szczęście są narzędzia, które w tym pomagają. I to bardzo. Środki trwałe bez problemu rozliczysz w inFakcie. W jaki sposób? No, dodanie nowego środka trwałego to nic więcej jak wypełnienie formularza. Kiedy to zrobisz, infakt automatycznie wszystko rozliczy. Właściwie rozlicza amortyzację i generuje ewidencję środków trwałych. W każdej chwili możesz też przejrzeć je wszystkie lub dodać nowe, bo w inFakcie masz je zawsze pod ręką. Te funkcje Infaktu i wiele innych możesz przetestować zupełnie bez opłat. Po prostu załóż darmowe konto i wypełnij dane księgowe, a przez trzydzieści dni możesz testować infakt. No to świetny sposób, ba, doskonały, aby rozpocząć swoją przygodę z rozliczaniem środków trwałych.